Miejscówka Fehrbellin, czy jakoś tak. No fajne miejsce, zajechaliśmy tutaj wieczorem tranzytem po ciemku, także stanęliśmy tam na samym początku, ale tak jak widzicie, tutaj można wjechać sobie koło wiaty. Jest jaz na takiej rzeczce, także jest taki jakby zalew, no raczej nie nadaje się do kąpieli. Taka zadaszona wiatka. Jest kibelek. Jest miejsce na ognisko. Rzadkością w Niemczech. No, nad brzegiem ławeczki. Są też takie dwa małe kosze na śmieci. No i tu już jaz i taki większy parking, ale tam koło wiaty też można wjechać. Widać, że tam wjeżdżają samochody, także można sobie głębiej stanąć. Miejsce całkiem sympatyczne. <clears throat> Nie tylko na tranzyt, nawet fajnie tu można spędzić dzień, dwa. W lato tu są pewnie jakieś kajaki. Droga jest osłonięta lasem, także w miarę spokojnie, fajnie.